Homer, twój odłamek kipi energią punktu zerowego, najbardziej niebezpiecznej siły w uniwersum. Zaraz po miłości, rzecz jasna. Pozwól mi go zbadać w imię nauki, no i sławy, pieniędzy i nagród Nobla.
W swoim czasie, profesorze. Najpierw skończę zmieniać Springfield w raj.
Co jeszcze możesz zrobić? Już zamieniłeś mój automatyczny telefon w panią robot!
Chodźmy do domu, tygrysie.
Na mój lud spłynie obfitość niczym z wielkiej słuchawki prysznicowej z wyłączonym ograniczeniem przepływu. Na co ci wygląda ta chmura?
Na toroidalną chmurę elektronową z atomu helu, a dla laika na pączka.
Oto wielkie jedzenie z niebios!
Niesamowite. Cóż, na razie lepiej zachowaj ten odłamek. Choć przez to nie będę miał czego pokazać komitetowi od Nagrody Nobla. Wspaniale, nie mogę się doczekać, aż się zbadam. Autosekcjo, nadchodzę! O, ten ślad wygląda jak churros.
Jako miejscowy podżegacz tłumu sądzę, że Homer posunął się za daleko.
Rzucił na mnie wielkie ciasto z kremem. Jestem klaunem. Śmiesznie jest tylko wtedy, kiedy ja rzucam ciastami. Niech wam będzie, śmiejcie się.
Pozbądźmy się tego rzekomego zbawcy miasta!
Dobra, Homer, wiesz, jak radzić sobie ze wściekłym tłumem. Pozbądź się dowodów i zrzuć winę na Leniego. Mogę to wyrzucić tam, gdzie lądują wszystkie moje śmieci. Papa, kłopoty! Rdzeń błysnął, dobry znak. Pora na przerwę. Na szczęście zapełniłem miasto wygodnymi kanapami. W tym papierku jest jeszcze trochę batonika. Tak wiele żałuję. Straciłem rodzinę. Nie zjadłem batonika. Znaleźć pączki, pocałować Marge, głupi Flanders.